Przez stulecia ludzie robili chodniki ze splecionych pasków podartych starych ubrań. W dzisiejszych czasach maszyny błyskawicznie wytwarzają je zarówno z naturalnych, jak i syntetycznych tkanin, nadając im klasyczny wygląd, zapewniając dłuższą żywotność. Ta firma wytwarza głównie chodniki owalne i prostokątne. Niektóre są bardzo małe, żeby móc położyć je na stopniach. Rozpoczyna się od przędzy. Nawija się ją na szpule pasujące do pozostałych urządzeń w fabryce. Przędzę robi się z czystej wełny lub jej mieszanki z polipropylenem. Chodniki są teraz wyjątkowo trwałe nawet na zewnątrz. Ta maszyna splata przędzę z 24 szpul, tworząc rdzeń syntetycznej tkaniny. W rezultacie powstaje skomplikowany i charakterystyczny splot. Inne chodniki mają tylko 3 segmenty splecione w tak zwany warkocz. Potężna maszyna do szycia mocną nylonową nicią łączy ze sobą warkocze. Tak powstaje olbrzymia płachta o długości połowy kortu tenisowego. Tkanina wędruje na taśmie do automatycznego noża, który tnie ją na wymiar. Nóż tnie powtórnie, aby zapewnić dokładne przecięcie materiału o grubości 2,5 cm. Inna przemysłowa maszyna przeszywa taśmę zabezpieczającą brzeg. Tak zabezpiecza się prostokątne chodniki przed strzępieniem się. Owalnych i okrągłych nie trzeba obrabiać, bo ich splotów się nie przecina. Ta maszyna inaczej wykańcza brzegi. Obszywa taśmę tak, że staje się ona niewidoczna. Zabieg czysto estetyczny. Aby zrobić chodnik, kilka kawałków różnych materiałów łączy się w jednym brzegu. Są one mieszanką bawełny i poliestru, więc są trwałe i łatwe w praniu. Następnie nawija się tkaninę na bele i rotacyjny nóż tnie ją na paski o szerokości 2,5 cm. Paski materiału wędrują do maszyny, która owija je wokół wypełniacza. Tak formuje się rdzeń tkaniny nazywany spaghetti. Maszyna owija materiał wokół wypełniacza i zszywa brzegi, aby powstał zamknięty rulon. Spaghetti z maszyny wędruje teraz na bębny.
Ta maszyna splata spaghetti z trzech bębnów w jeden warkocz. Chodniki powstają właśnie z takich warkoczy. Z warkoczy przechowywanych na bębnach zostaną splecione chodniki. Czasami chodniki powstają z rozmaitych warkoczy o różnym wyglądzie. Aby wykonać owalny czy okrągły chodnik, zwija się jeden długi warkocz. Jednocześnie warkocze zszywane są ze sobą. Te chodniki mają od 16 do 320 rzędów. W tej fabryce używa się stołów, które sprężonym powietrzem unoszą chodniki, co rozwiązuje problem ich dużej wagi. Owalne chodniki wykonuje się w różnych wielkościach, od wycieraczki po rozmiary basenu. Gdy robi się naprawdę duży chodnik, potrzebna jest dodatkowa pomoc. Zszycie tak dużych chodników trwa około 2 godzin. Na koniec do chodnika przypina się etykietkę z rozmiarem i wzorem wyrobu. Teraz można przygotowywać go do wysyłki. Te chodniki nie tylko przykrywają podłogi, bogactwo ich stylów i kształtów kryje naprawdę ciekawą historię.